W Blockolandii, małej klockowej krainie, Max, nasz dzielny, czerwono-żółty samochodzik, postanowił zorganizować największe przyjęcie w historii. Miało być to wydarzenie roku, o którym wszyscy będą mówić. Ale Max, zamiast zaprosić wszystkich, uległ pokusie popularności. Max siedział przy swoim małym klockowym biurku, a w jego głowie wirowały plany na idealną imprezę. To przyjęcie musi być najlepsze, dlatego muszę zaprosić tych, którzy są najfajniejsi i najbardziej popularni w Blockolandii, myślał. Jego małe klockowe rączki skreślały kolejne imiona. Turbo? Oczywiście, jest najszybszy. Dalej na liście był książę, bo jest najważniejszy, a tuż za nim sportowe samochody, które robiły najgłośniejszy wydech. Max zignorował tych cichszych, mniej znanych mieszkańców. Z dumą schował listę, wierząc, że dzięki niej jego impreza będzie absolutnym hitem. Wieść o przyjęciu stulecia rozniosła się po całej Blockolandii. Max i jego popularni przyjaciele z zapałem wzięli się do przygotowań. Zbudowali parkiet do tańca z lśniących niebieskich klocków, ustawili głośniki, które wyglądały jak wieże, i zawiesili kolorowe łańcuchy z flag. Max z zadowoleniem patrzył na efekty swojej pracy. Ale mimo uśmiechu na twarzy, w głębi serca czuł, że coś jest nie tak. W nocy, zamiast spać, dumał nad tym dziwnym uczuciem. Całe to podekscytowanie miało w sobie jakąś pustkę. Nadszedł ten wielki dzień. Słońce świeciło jasno, a z głośników rozbrzmiewała energetyczna, klockowa muzyka. Przyjęcie wypełniło się fajnymi i popularnymi gośćmi. Był tam sportowy, błyszczący Turbo, elegancki książę i inne lśniące pojazdy. Śmiechy i rozmowy wypełniały powietrze, a Max, patrząc na tłum, czuł dumę. Wszystko szło zgodnie z planem. Goście bawili się w najlepsze, ale Max, zamiast poczuć pełną radość, czuł jedynie, że jest reżyserem przedstawienia, a nie jego częścią. Coś w jego sercu wciąż było puste.
Max, chcąc uciec od tego dziwnego uczucia, postanowił rozejrzeć się po placu. Właśnie wtedy ją zobaczył. W rogu, na małym, samotnym, klockowym kamieniu siedziała mała owieczka. Max nigdy wcześniej jej nie widział. Była cicha, a jej klockowa wełna była trochę wyblakniała od słońca. Nie tańczyła, nie rozmawiała z nikim, po prostu siedziała, patrząc na bawiący się tłum. Jej oczy, choć małe, wydawały się pełne smutku. Max poczuł nagłe ukłucie w swoim klockowym sercu. Wiedział, że nie zaprosił tej owieczki. Czy to, że ktoś jest cichy, oznacza, że nie zasługuje na zabawę? Zapytał sam siebie. Czy naprawdę chodzi o to, by zapraszać tylko tych najgłośniejszych, najjaśniejszych w Blockolandii? Max wiedział, że musi coś zrobić. Walka w jego wnętrzu była silna. Rozum podpowiadał, żeby wrócił do zabawy i udawał, że jej nie widzi. Ale serce nakazywało mu się zatrzymać i zapytać, co u niej słychać. Przełamując lęk, Max podjechał do owieczki. Był zdenerwowany, a jego klockowe koła drżały. Hej! Wydusił z siebie. Owieczka podniosła wzrok, zaskoczona, że ktoś w ogóle do niej podszedł. Ja jestem Max. Chciałbym cię zaprosić na moje przyjęcie. Chciałbym, żebyś się bawiła z nami. Owieczka była tak zaskoczona, że zaniemówiła. Jej małe klockowe oczka powiększyły się ze zdumienia. Mnie? Wyszeptała cichutko. Max skinął maską w odpowiedzi. Tak, ciebie. Przyjdź i baw się. Na twarzy owieczki pojawił się najpiękniejszy klockowy uśmiech, jaki Max widział. Jej wełna nagle wydawała mu się jaśniejsza. Dziękuję, powiedziała, jej głos był pełen radości. Max i owieczka wrócili razem na przyjęcie. Max przedstawił ją innym, a oni, widząc uśmiech na twarzy Maxa, przyjęli ją z otwartymi ramionami. Owieczka, która na początku była nieśmiała, a teraz bawiła się w najlepsze, szybko dołączyła do zabawy. Tańczyła z innymi samochodzikami, skakała w rytm muzyki. Jej radość była tak zaraźliwa, że inni bawili się jeszcze lepiej. Max, obserwując owieczkę, która na początku była samotna, a teraz bawiła się w najlepsze, poczuł, jak jego serce wypełnia się prawdziwą szczęściem.
To nie było już poczucie pustki, lecz prawdziwej, głębokiej radości. Zrozumiał, że wartość przyjęcia nie zależała od liczby fajnych gości, ale od życzliwości, którą się dzieli. Zrozumiał, że to właśnie ten prosty gest, ten, który sprawił, że owieczka się uśmiechnęła, był najcenniejszą rzeczą, jaką mógł dać. Od tego dnia Max organizował przyjęcia inaczej. Zapraszał wszystkich, bez wyjątku. Ktoś był cichy? Proponował spokojną rozmowę. Ktoś był nieśmiały? Zachęcał do wspólnej zabawy. Max zrozumiał, że każdy, bez względu na to, kim jest, zasługuje na bycie częścią grupy i na bycie docenionym. A owieczka, która kiedyś siedziała sama, stała się najlepszą przyjaciółką, ucząc go, że prawdziwa wartość człowieka tkwi w jego sercu, a nie w popularności. Bo prawdziwa wartość człowieka nie zależy od popularności, ale od życzliwości i otwartości. Każdy zasługuje na bycie częścią grupy.